Dzisiaj dowiecie się, dlaczego wyciągamy błędne wnioski i podejmujemy złe decyzje życiowe. Potraficie dobrze oceniać ludzi, odróżniać dobrych ludzi od złych ludzi, życzliwych od nieżyczliwych. No to jest bardzo ważna umiejętność, bo dzięki niej zawiązujemy bliższe relacje z ludźmi, z takimi ludźmi, którzy są dla nas wartościowi. Pozwalamy im zbliżyć się do siebie, a unikamy takich ludzi, którzy mogą nam szkodzić, mogą być dla nas niebezpieczni. Ale na pewno każdemu z nas zdarzyło się gorzko się rozczarować, no bo gdyby było inaczej, nie byłoby rozwodów, nie byłoby rozstań, nie byłoby bolesnych zerwań, ale też nie byłoby nieudanych decyzji związanych z karierą czy z wyborem wykształcenia. Po prostu często popełniamy błędy w rozumowaniu. Inaczej mówiąc, błędy w wyciąganiu wniosków. To przez to, że nasz umysł jest podatny na naprawdę liczne błędy myślenia, różne uproszczenia czy drogę na skróty w dochodzeniu do wniosków. A dzisiaj o jednym z takich błędów w myśleniu i dochodzeniu do wniosków chciałbym właśnie Wam opowiedzieć. Ale zanim to zrobię, upewnijcie się proszę, że już zasubskrybowaliście mój kanał, żeby móc na bieżąco zapoznawać się z moimi najnowszymi materiałami. Chciałem Wam powiedzieć, że ten kanał ma na celu dostarczać Wam treści psychoedukacyjnych i w ten sposób wspierać Was psychologicznie. Pamiętajcie, że osoby wokół nas, Wasi bliscy, oni też tych treści potrzebują, więc za każdym razem, kiedy dzielicie się z nimi tym materiałem, przesyłacie im ten film, to wpływacie również na swój dobrostan. Dla mnie natomiast ten kanał jest swego rodzaju eksperymentem badawczym. Ma dla mnie charakter taki stricte doświadczalny i zmierza do potwierdzenia mojej wiedzy naukowej na temat zachowań człowieka w mediach społecznościowych. Nie ukrywam, że fascynuje mnie to od lat, jak mocno psychologia znajduje odzwierciedlenie w zachowaniach youtuberów i ludzi, którzy ich oglądają. Pewne błędy poznawcze sprawiają, że większość z nas, na przykład w kwestii wiedzy o psychice człowieka, zaufa młodemu, przystojnemu, muskularnemu lub szczupłemu chłopcu bardziej niż jakiemuś staremu dziadersowi z brzuszkiem, choć statystyka co do szans na wiedzę merytoryczną jest po stronie tego drugiego. Dlaczego więc wierzymy szczupłym, muskularnym i młodym youtuberom? Jedną z odpowiedzi na to pytanie są heurystyki.
Heurystyki w psychologii traktuje się jako sposób podejmowania decyzji. Heurystyki to takie uproszczone reguły wnioskowania. Automatycznie, bezwiednie posługujemy się heurystykami, żeby wydawać szybkie osądy. To jest taki skrócony, uproszczony sposób wnioskowania. W psychologii ewolucyjnej uważa się, że wykształciliśmy tę umiejętność w związku z milionami, miliardami bodźców, które bombardują nas każdego dnia, z każdej strony. I każdego dnia my musimy oceniać mnóstwo sytuacji w naszym życiu i musimy to robić naprawdę niesamowicie szybko. A bez takiego automatycznego, szybkiego wnioskowania nie moglibyśmy podejmować tylu decyzji. No bo zobaczcie, gdybyśmy za każdym razem oddawali się takiej intelektualnej, głębokiej analizie, czy otworzyć drzwi, kiedy ktoś puka, no to najprawdopodobniej ani razu nie zdążylibyśmy ich otworzyć na czas. Albo ktoś do Was dzwoni, no to nie oddajecie się głębokiej refleksji, czy odebrać, czy nie. Raczej tą decyzję podejmujecie szybko. Co ciekawe, przez tysiąclecia nasz umysł wyostrzył swoją czujność w wychwytywaniu sytuacji negatywnych, czyli takich, które mogą dla nas stanowić jakieś namacalne, bezpośrednie zagrożenie, tu i teraz. A dlaczego tak się stało? No być może dlatego, że lepiej zawsze pomylić się, tracąc jakąś szansę na uzyskanie czegoś w przyszłości, niż ryzykować utratę czegoś realnego, namacalnego już teraz. No bo zobaczcie, zaufanie komuś niegodnemu zaufania mogłoby dla nas skończyć się na przykład śmiercią. Być może więc lepiej dmuchać na zimne. Można powiedzieć, że heurystyki wiążą się z przypinaniem takich pewnych łatek. Jakich łatek? Bogaty a biedny. Bogaty jest mądry, biedny jest głupi. Bogaty jest pracowity, biedny jest leniwy. Albo wykształcony versus niewykształcony. Wykształcony jest inteligentny, a niewykształcony jest mało inteligentny. Nawet jeżeli statystycznie to się może zdarzać, to przecież wiemy, jak często to się różni. Ale najważniejsze, ładny, a brzydki. Ładnemu można zaufać, brzydkiemu nie. Ładny jest mądry, brzydki jest głupi. Ładny jest pracowity, brzydki jest leniwy. Albo kobiety, a mężczyźni. Kobiety zajmują się dziećmi, a mężczyźni zarabianiem na rodzinę. Kobiety są opiekuńcze, a mężczyźni są twardzi. No ile razy można się pomylić w tej sytuacji? Heurystyki działają szybko i małym nakładem pracy kognitywnej naszego umysłu. Mają jednak pewną wadę. Często prowadzą do powstawania błędów poznawczych.
To właśnie przez nie tak łatwo wpadamy w pułapki myślenia. Łatwo dochodzimy do błędnych wniosków, które są oparte na przykład na wyżej wymienionych stereotypach. Czyli z jednej strony heurystyki pozwalają nam podejmować decyzje szybko, na tu i teraz, prawie że od razu, chronią nas tym samym przed takim nadmiernym angażowaniem naszych zasobów intelektualnych. Chronią nas przed zbyt czasochłonnym podejmowaniem decyzji w takich sytuacjach, które nie potrzebują większej analizy. Zjeść hot doga czy kebaba, proszę bardzo, wtedy heurystyki się przydają. I to jest zaleta heurystyk. A błędem heurystyki stają się dopiero wtedy, kiedy stosujemy je w sytuacjach, które wymagałyby od nas głębszej analizy. Czyli gdy ufamy ładnym, a nie mądrym ludziom. Przekonują nas treści atrakcyjne wizualnie i tłumaczone na tak zwany chłopski, czyli prosty rozum, a nie takie oparte na wiedzy naukowej i poparte latami nauki. Co więcej, znakomita większość z nas błędnie uważa, że jesteśmy odporni na tego typu błędy w rozumowaniu. A Wy koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy jesteście odporni na takie błędy. Czy zawsze stosujecie heurystyki wtedy, kiedy potrzeba? Czy może czasami zdarza się Wam podjąć błędne decyzje? No i do zobaczenia wkrótce. Cześć!